Cześć kochani. Przyjechaliśmy właśnie pod szpital z Natalką, żeby zobaczyć tam jej paluszek złamany. Zobaczyć, czy wszystko dobrze się zrasta. Natalka idzie trochę później do szkoły dzisiaj, jest już w mundurku, żeby tylko ją podrzucić do szkoły, bo niestety nie może wziąć całego dnia wolnego. Są bardzo ostre przepisy w Anglii. Dzieci muszą chodzić do szkoły. Nawet właśnie jeżeli mają spotkanie w szpitalu, to i tak muszą przyjść, chociaż na troszeczkę. Tak więc tak zrobimy. Jesteśmy trochę spóźnione, więc my biegniemy i się z wami łączymy za chwilę. I tak w ogóle spieszymy się, bo ja myślałam, że spotkanie jest o jedenastej trzydzieści i myślałam, że mamy jeszcze kawał czasu z rana.
No.
Okazało się, jak sprawdziłam wiadomość w es em esie, że jest dziesiąta trzydzieści. <laughs> Więc my szybko, szybko przyjechałyśmy tutaj. Szpital mamy bardzo blisko, więc to jest nie problem, ale zaparkować tu to już jest inna historia.
No.
Próbowaliśmy zaparkować bliżej wejścia, niestety się nie udało.
No. Gdzie cały czas. To tam jest cały czas.
Kolejka.
Cały czas kolejka. Tu nie ma parking.
My przyjechałyśmy na drugi parking i był ostatni. <laughs> Prawie, nie no, żartuję. Udało się, idziemy teraz na spotkanie. Mam nadzieję, że wszystko jest okej z palcem, nie? Myślę, że rośnie. Okej, jest piękne słońce, nie wiem w ogóle po co ja założyłam ten sweter. Jesteśmy, jest tak gorąco. Dużo ludzi, nie? W kolejce. Ale ciekawe, czy przyjmą nas o dziesiątej trzydzieści, czy będzie spóźnieni, zobaczymy. Zbierzmy na palce.
No, just
So do you do any design technology at school?
we do arts and crafts.
Well, that's good fun. So usually when you do arts and crafts and design technology things, they usually let you play with this thermoplastic stuff, which is just a plastic that you can just heat up.
Wow.
Right, turn your hand over for me. Lovely. Oh, wrong finger. You can tell it's nearly lunchtime. <laughs> And then we get a little bit of Velcro. It's only gonna be held on, held on with a bit of bright pink Velcro. So you can take it on and off. Wash your fingers. And I want you to bend your fingers as well, because that little bit of movement's gonna help it to heal up nicely. And also, if you have a nice hot bath, you can just get your fingers moving in the bath.
Mhm.
Yeah, 'cause the warm water's gonna get everything warm. So you just tell me if it's too warm, okay? A raft, make sure someone else tries it out.
<laughs> Before you get it.
Then they get wet, yeah.
Yeah.
There you go.
All done. Do you like it?
Feel okay?
Już paluszek jest opatrzony, idziemy teraz zapisać się na fizjoterapię. Już zapłaciłyśmy, mamy bilecik. Idziemy. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest dwadzieścia sześć stopni.
Dwadzieścia.
Dlatego jest tak gorąco. Dobra, jest mały koreczek przy wyjeździe. Zobaczcie, jak tutaj jest ciasno. Och. Natalka, pokaż paluszek swój.
Mm.
Musi nosić przez parę tygodni.
Tak, kiedy um, tak robisz, to, pad, to jak upadnie.
Czujesz, jakby miało spaść, tak?
Mhm.
Wybrała sobie różowy e, rzep.
Mhm.
I koniec. Nie ma pływania.
Mm.
Niestety musisz to trochę ponosić. I teraz fizjoterapia będzie, e, chyba w połowie czerwca się zaczyna.
Tak.
Będzie okej. Idziemy teraz do szkoły. Jaka ze mnie gapa. Odwiozłam Natalkę do szkoły i myślę, okej, to ja pojadę sobie na zakupy, wszystko mam załatwione. Skoczę tylko do Aldiego, dosłownie dwie rzeczy musiałam kupić, bo mi brakowało. Wczoraj byłam na takich większych zakupach i po prostu zapomniałam o najważniejszych dwóch rzeczach, ale mniejsza z tym. I tak myślę, dobra, to jadę do Aldiego po drodze do domu i będzie załatwione. Zrobiłam zakupy, myślę sobie, o, głodna jestem, dobrze, jadę do domu, zjem sobie, nie muszę nic na mieście kupować. Otwieram bagażnik, żeby wrzucić... E... O, odbiła mi się kamera <laughs> na twarzy. E, otwieram, otwieram bagażnik, żeby wrzucić e, zakupy, a tam leży paczka, którą miałam wysłać.
Więc ja w ogóle zapomniałam, że był taki plan, że miałam odwieźć Natalkę do szkoły i zajechać na pocztę, bo jest po prostu obok szkoły i teraz muszę z powrotem jechać. No tylko parking znalazła teraz, bo to już jest trochę później. Uuu, alarm się jakiś włączył. O kurczę, jaki fajny ten jest naklejka, zobaczcie. Już nieważne, że coś tam, alarm jakiś działa. Zobaczcie tutaj. Widzicie? Królowa. O, tutaj. Ekstra to wygląda. <laughs> Ja, jaka niespodzianka. Normalnie tak się cieszę. Dostałam paczkę. Tylko co przyszłam do domu i jest stukanie do drzwi. I przyszedł pan listonosz z paczuszką. Nie mogę się doczekać, zaraz wam pokażę, co to jest. Bo się chyba domyślam. Ja dosłownie weszłam przed sekundą do domu z zakupów. Jeja, zobaczcie. Możecie otwierać razem ze mną. Czekaj, może tutaj postawię kamerę. Będziecie wszystko widzieć. Uwaga, uwaga. Co to jest? Tak. Tak myślałam. Jej. Zobaczcie, co ja dostałam. Moment. Takie prześliczne kaczuszki. To są takie um, bath bombs do, e, do kąpieli. Ale prześliczne. Karta, zaraz otworzę. I taki journal. Notatnik. Ekstra, jaki jest miluśki, prześliczny. Ja uwielbiam takie rzeczy, ale wiecie co? Wydaje mi się, że chyba Natalka mi to podkradnie, bo ona ostatnio zaczęła szkicować sobie i bardzo jej się to podoba, więc myślę, że ona chyba mi podkradnie to, bo jest bez żadnych linii, a ciężko taki dostać. A, otworzyłam kartkę, zobaczcie, od kogo to jest. Little Max Family. Jeżeli jeszcze nie byliście u niej na kanale, to koniecznie musicie pójść. Ona e, robi rozdania w każdym filmie. Zaraz wam pokażę coś jeszcze. Co, co wygrałam w poprzednim rozdaniu u niej na kanale. Wygrałam jedną książkę, którą obecnie czytam, a to jest druga w kolejce, Powrót Niani. Tą książeczkę już chyba niedługo zacznę czytać, bo tam zostało mi naprawdę kilka stron. Myślę, że chyba skończę dzisiaj czytać. To jest kolejna książka do czytania. Ja uwielbiam książki, a szczególnie po polsku, bo tu ciężko znaleźć polskie książki. No i teraz zostałam wybrana w rozdaniu na trzysta subskrypcji. Zostawię wam link na dole do jej e, kanału. Wejdźcie i zobaczcie i subskrybujcie koniecznie. Ale prześliczne. No będę musiała się z Natalką podzielić, ale to... Ojej, ten notatnik jest przepiękny. I ten motyw liści, on jest bardzo modny teraz. Jest ekstra. Nie wiem, czy ja mam... E... Gdzieś ja miałam jeszcze magnes z Little Max Family. Chyba zrobiłam jakąś zakładkę u siebie w książce, tak mi się wydaje. Teraz zobaczę tą kartę, ale piękna. Gratuluję wygranej Little Max Family. No zobaczcie. Prześliczna. Dziękuję ci, Beatko, naprawdę.
Naprawdę dziękuję. Jest mi mega, jestem szczęśliwa, po prostu jest mi mega miło, że, że mnie wybierasz. To znaczy, to jest łut szczęścia, tak? Bo ja po prostu skomentowałam jako pierwsza, bo to właśnie o to chodzi w jej rozdaniach. Więc idźcie koniecznie i na pewno coś wygracie, bo bardzo często wstawia filmiki, gdzie właśnie można coś wygrać. A ja muszę rozpakować zakupy i chyba wam pokażę mniej więcej, co kupiłam. Miałam, poszłam dosłownie po dwie rzeczy. Po banany do pracy, bo jem zawsze owsiankę z rana z bananem, czyli brakowało mi dosłownie dwóch czy trzech bananów. Banany i okazało się, że nie miałam w domu puszki z pomidorami, bo chcę sobie zrobić takie dzisiaj hinduskie danie, więc to mi zabrakło. Oczywiście kupiłam więcej rzeczy, ale zaraz dla was pokażę, co kupiłam. To są zakupy z Aldiego. Poszłam tylko po puszki z pomidorami i banany, które są niestety trochę zielonkawe. Mam nadzieję, że dojrzeją mi w słoneczku. Kupiłam trochę owoców, truskawki, mango, ananas i borówki. I właśnie do tego hinduskiego dania kupiłam sobie taki um, czosnkowy chlebek, naan bread. Bardzo go lubię. Podgrzewam go w mikrofalówce dosłownie na trzydzieści sekund. Później kroję go w kawałki i jest ekstra. I kupiłam jedną bagietkę, bo zaraz sobie zrobię kanapeczkę na, na lunch i kawkę. Koniecznie potrzebuję kawkę. Zobaczcie, tylko weszłam do domu i już, już pędzi. Nie mogę w ogóle zakupów odłożyć. Gdzie ty pędzisz? Taki głodny jesteś? Żółwik. No co? Myślisz, że to jest jedzenie? To jest moja stopa. Taki głodny jesteś? Przecież karmiłam ciebie z rana. Żółwik. Żółwik. Tu jest moja stopa. Nie! Proszę bardzo, no. Ale ty taki głodny byłeś? Żółwik. Zwariowałeś. Wow. Jakie olbrzymie gryzy robisz. Przecież ty jadłeś z rana. Osobiście cię karmiłam. Jej, jaki zachłanny, co? No, no, jedz, jedz, jedz. Tylko nie ugryź mnie przypadkiem. No, dawaj. Wystraszyłam się. Jeju, taki głodny? No, dawaj, dawaj. A gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Do mnie? Siedzisz na sałacie. <laughs> Gdzie ty idziesz? Zostawiłeś sałatę swoją.
Gdzie ty pędzisz tak szybko? Ej, co jest? Żółwik. Kochany, ale ty się wygrzałeś na słoneczku, cieplutki jesteś. Powiedz cześć wszystkim. Tym, co mnie lubią i tym, co się mnie boją. Żółwik. Ale masz parcie na szkło. Żółw mi nie daje w ogóle rzeczy włożyć do lodówki, więc pomyślałam, że zrobię sobie kawkę z moim mleczkiem. Uwielbiam. Już wam chyba pokazywałam Coffee Mate. Uwielbiam. Teraz mogę odpoczywać. Zobaczcie, jak piękna pogoda jest. Jest przepięknie. Ja mam dosłownie czterdzieści minut. Poczytać troszeczkę książki. A to jest ten um, magnes, o którym wam przed chwilą mówiłam. Little Max Family. To właśnie od Beaty dostałam książkę. Tą drugą i dzisiaj kolejną przesyłkę. A to moja kawka, jedzonko, kanapeczka, bagietka z serem żółtym, z papryką. I chwilę poczytam książkę i zaraz trzeba znowu po Natalkę jechać do szkoły. Cześć kochani, witajcie! My już jesteśmy w domu. Natalka właśnie wróciła ze szkoły. I Natalka ma bardzo ważną wiadomość dla mhm. pewnej jednej osoby, która ma na imię Patrycja. E, to jest córka pewnej vlogerki z kanału e, ann_er_vlog. Zostawię wam link na dole i też tutaj można wejść do tego kanału. Patrycja, jeżeli nas oglądasz, to Natalka ma dla ciebie wiadomość.
If you have TikTok, can you please follow me and leave a comment so I can follow you and comment your username.
I możecie zrobić sobie duet, bo widziałam tą aplikację, jest naprawdę fajna dla właśnie takiej młodzieży. I jeżeli któraś z Was ma tą aplikację, zostawcie w komentarzu swój username, to Natalka Was znajdzie i na pewno jakoś się tam skontaktujecie. I mamy jeszcze jedną rzecz. Już pokazuję. Jeżeli dotrwaliście do końca tego filmiku, mam dla Was książeczkę. Beata Pawlikowska w dżungli codzienności. Dostałam tą książkę już jakiś czas temu i bardzo mi pomogła. Otworzyła mój umysł na, na inne rzeczy, na bardzo pozytywne rzeczy i mam nadzieję, że dla Was również się przyda i wpłynie na Was tak samo pozytywnie jak na mnie. Więc jeżeli macie ochotę na taką fajną książkę, bardzo lekką do przeczytania, to zostawcie mi komentarz. Napiszcie mi po prostu, e, chciałabym dostać książkę i Natalka wybierze kogoś. Tak więc książeczka jest do rozdania.
I zapraszamy. Dziękuję, że nas oglądaliście dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten vlog. Taki szpitalny. Paluszek jest. Pokaż paluszek.
No.
Nelka mówi, że trochę jej się poci, <laughs> bo jest bardzo ciepło. Naprawdę, y, oby tak zostało na dłużej, bo wyjeżdżamy na obóz y, na parę dni dosłownie.
Mm.
Y, I myślę, że będzie podobna pogoda, bo będziemy spać pod namiotami. I fajnie by było po prostu, żeby pogoda dopisała. Tak więc do zobaczenia w następnym vlogu. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście i do zobaczenia w następnym.
Ignore and see.
Pa!
I'm a mess, just trying to guess my way through this. Just don't get enough of me. Just don't get enough of me.